Jaką broń użyć, żeby była najskuteczniejsza? Może taką? Chyba nie. Musimy poszukać innej broni. Miłosierdzie Boga utajonego w Najświętszym Sakramencie. Głos Pana, który do nas mówi z tronu miłosierdzia. Pójdźcie do mnie wszyscy. Króluj nam Chryste. Pozdrawiam wszystkich wojowników naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jesteśmy już w czwartym tygodniu Wielkiego Postu. Przeszliśmy już połowę tego świętego czasu i myślę, że jesteśmy tym utrudzeni. Może jesteśmy zniechęceni, może nie widzimy sensu dalszego kroczenia w tym Wielkim Poście. To Pan Bóg chce nam dać wytchnienie i pocieszyć, wsłuchując się kolejny raz w przypowieść o synie marnotrawnym, o tym, który roztrwonił wszystko, swoje marzenia, pragnienia i swoje środki materialne. I co go przywiodło do Ojca? Pragnienie. Ktoś może powiedzieć pragnienie miłości, pragnienie e, świętości. Nie. Pragnienie, żeby, żeby wypełnić swój żołądek. Co to znaczy? Czym jest miłosierdzie? Miłosierdzie jest wypełnieniem wszelkiego, wszelkiej pustki, która jest w naszym życiu. Bóg nas zaprasza, abyśmy w czasie Wielkiego Postu spróbowali zobaczyć, gdzie mamy tą pustkę. My czasami nie jesteśmy w stanie nawet o niej powiedzieć, bo tak nas męczy, tak jest dla nas ogromną ciemnością. Nie bój się tej ciemności. Poproś Pana Boga o ten pokarm największy, o miłosierdzie, o to przytulenie Ojca, o to właśnie, że ten Ojciec da Ci tą nową szatę, przywdzieje Ci sandały i da Ci pierścień na Twoją rękę. Właśnie po to, abyś się poczuł Jego synem. Wielki Post nie jest po to, żeby nam mówić, że ciągle nam coś nie wychodzi, ale mamy wygrać z Bogiem. Pragnienie jest znakiem przyjęcia woli Bożej, jest tym startem, dzięki którego, dzięki któremu wstanę i pójdę do mojego Ojca, tak jak usłyszymy w dzisiejszej Ewangelii. A święty Paweł nam przypomni, że jeżeli jesteśmy Chrystusowi, to jesteśmy nowym stworzeniem. Przyjęcie miłosierdzia jest właśnie tym stanięciem się nowym stworzeniem, właśnie po to, abyśmy się mogli tym ucieszyć. Ta niedziela jest zaproszeniem, abyśmy nie ustali w naszej drodze, ale właśnie tak jak słyszymy dzisiaj w dzienniczku o tym, że Chrystus ciągle, ciągle nas woła z tronu, z Eucharystii, abyśmy przychodzili do Niego. Amen.